Stacja czwarta. Jezus spotyka swą bolesną Matkę. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Boż przez krzyż swój święty świat odkupicia żył.
Panie, moje serce nie pyszni się i oczy moje nie są wyniosłe. Nie gonię za tym, co wielkie albo co przerasta moje siły. Przeciwnie, wprowadziłem ład i spokój do mojej duszy. Jak niemowlę swojej matki, jak niemowlę, tak we mnie jest moja dusza. Wszystko rozważaj w sercu, pokornie zaufaj, nie bądź arogancki, że masz prawo wszystko rozumieć. Najświętsza Maryja chwyciła Boga za serce zdumieniem i zachwytem. Dostała scenariusz od Archanioła nie do uwierzenia. Rozum umilkł, poddał się pod majestat planu Bożego zbawienia. Maryja też się bała, bo nie rozumiała wszystkiego, nie pojmowała ogromnej miłości Boga. Maryja zdumiewa nas bezgranicznym oddaniem, zaufaniem wbrew nadziei. Bądź jej synem, synem Hetmanki Niebieskiej. Niech jej macierzyńskie serce uzdrowi Twoje zranienia, Twoją samotność. Wyjdź z domu Maryi, aby zbudować swój dom życia na miłości, która zaufała miłości. Bez kalkulacji, bez uprzedzeń. Wystarczy tylko słuchające serce.